Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie na takim briefingu krótkim poprzedzającym nasze robocze spotkania. Dziś przystanek Śląskie w projekcie TuJestPrzyszłość, bo przecież na Śląsku przyszłość jest, a przyszłość to jest teraz. Spotykamy się na ponad stu trzydziestu spotkaniach w całym województwie. Bierze w nich udział, biorą w nich udział parlamentarzyści Koalicji Obywatelskiej, cały klub parlamentarny, który zbierze się jutro. Spotykamy się na takich branżowych spotkaniach, takich jak tu w Raciborzu. I spotykamy się także, przewodniczący spotyka się na spotkaniach otwartych z mieszkańcami. To spotka-, te spotkanie, dzisiaj odbędzie się takie spotkanie w Bytomiu o siedemnastej, w niedzielę w Żywcu, w sobotę jeszcze będzie spotkanie bodaj, czy nie w Katowicach, w Częstochowie, tak. Także zapraszamy do, do uczestnictwa. Rozmawiamy z Polkami, Polakami o tym, co ważne i co, czego oczekują od, od swoich parlamentarzystów, ale czego oczekują od naszej formacji także. Jest z nami gościem honorowym pani Dorota Niedziela, wiceprzewodnicząca Platformy Obywatelskiej, w rządzie Ewy Kopacz wiceminister środowiska, wieloletnia przewodnicząca Komisji Rolnictwa, obecnie wiceprzewodnicząca Komisji Rolnictwa. Jest z nami profesor Waldemar Sługocki, który był wiceministrem w rządzie Donalda Tuska w rozwoju regionalnym i infrastrukturze, tak pod auspicjami Elżbiety Bieńkowskiej, a obecnie zajmuje się także terenami popegeerowskimi, szefuje takiemu zespołowi parlamentarnemu i roz-, generalnie zajmuje się rozwojem regionalnym, ale tych właśnie terenów mniejszych, wiejskich i małych, małych miast i programowaniem rozwoju. Jest z nami Witold Zembaczyński, poseł z Opolskiego, syn legendarnego wojewody, o którym warto wspomnieć, Zembaczyńskiego, wszyscy w Raciborzu go znamy. Witek Zembaczyński zajmuje się też kwestiami związanymi z rolnictwem, ale także tym, co będzie przedmiotem naszego pierwszego spotkania, czyli między innymi kwestia udostępnienia i dzierżaw gruntów Skarbu Państwa, które jakby wrócą do dyspozycji, dyspozycji Skarbu Państwa, Ośrodka Rozwoju Rolnictwa i będą udostępniane rolnikom do dzierżaw, ale także tenże K O W R wyznacza te obszary takie ośrodków rolnych większe. Mamy do czynienia też w Raciborskim z tym, które pozwoliłyby nowocześnie funkcjonować już istniejącym też większym przedsiębiorstwom rolnym, bo tak de facto o tym trzeba powiedzieć. Następne spotkanie branżowe to z samorządowcami. Chcemy rozmawiać o środkach unijnych, o tych, które już zostały jakby zadysponowane, bo jeszcze rząd Platformy Obywatelskiej i P S L u je zaprogramował. Te środki na perspektywę finansową dwa tysiące czternaście dwadzieścia pozostały do rozliczenia w wysokości dwudziestu czterech miliardów euro do końca tego roku. Niestety jest groźba, że te pieniądze przepadną, bo nie są przygotowywane wnioski o płatność, a te, które nawet są już rozliczane, często potrącane są z nich często orzeczone już kary za to, że mamy, że mamy, nie mamy praworządności między innymi. Chcemy rozmawiać także o przyszłych środkach unijnych, które są w Krajowym Programie Odbudowy i który nie może być uruchomiony, ale także o zagrożeniu także całej polityki spójności środków dla Polski na ten cel. Rozpisywane są konkursy, tymczasem samorządy są angażowane, tymczasem tych pieniędzy nie ma i nie wiadomo, czy one będą. Czyli witamy w Raciborzu, krainie Doliny Górnej Odry, gdzie mamy tradycyjną, wysoką kulturę rolną i rolników, którzy zasługują na to, żeby nie manipulować nimi błędnymi informacjami. My chcemy rozmawiać o faktach, o prawie, o możliwościach, także dla samorządów, zwłaszcza tych mniejszych gmin, terenów wiejskich i i małych miast, bo duże miasta sobie radzą, nawet z tymi swoimi większymi budżetami. Małe miasta, które już zawierają kontrakty, które są de facto bez pokrycia, bo te pieniądze są jak na razie tylko na plastikowych czekach, ryzykują bardzo wiele i te samorządy, ich mieszkańcy, ale także przedsiębiorcy, którzy, którzy zawierają umowy na podstawie rozstrzygnięć przetargowych. Taka zapowiedź z naszej strony. Proszę panią, panią Dorotę Niedzielę, żeby powiedziała też do Państwa parę słów.
Proszę Państwa, szesnaście tygodni, szesnaście województw. Parlamentarzyści Koalicji Obywatelskiej jeżdżą w różne miejsca. Spotykamy się później w centrum, omawiamy problemy, które usłyszeliśmy i patrzymy na to, jak wygląda sytuacja regionalnie. Każdy region ma inną specyfikę. Ja się bardzo cieszę, dziękuję za zaproszenie do Raciborza. Zajmuję się rolnictwem od trzech kadencji i chciałabym porozmawiać nie tylko o ziemi i o tym, co się dzieje z ziemią, o tym, jak K O W jest nieprzygotowany do rozparcelowania ziemi, która wróci do zasobów Skarbu Państwa, ale też o tym, jaka sytuacja jest w tej chwili w rolnictwie, bo zła sytuacja trzody chlewnej, dramatyczne ceny nawozów, które rolnicy kupili wcześniej za ogromne pieniądze, wzrost cen energii, która jest potrzebna do produkcji rolnej, plus niepewność kontraktowa dotycząca produktów rolnych powoduje, że dochodowość w rolnictwie gwałtownie spada, co widzicie Państwo co dzień w programach pokazujących, jak coraz mniejsze ilości, zmniejsza się ilość między innymi krów mlecznych, problem z mlekiem, z trzodą chlewną, drób przeżywa też duże, duże problemy. Ceny, ogromnie wzrastające ceny paszy powodują, że rolnicy są w bardzo trudnej sytuacji. Chcielibyśmy porozmawiać o tej sytuacji, o ziemi i o produkcji rolnej. Także to będzie, z mojej strony to będzie główna rzecz, natomiast koledzy będą oczywiście rozmawiać o
Tak, bo chcemy rozmawiać przede wszystkim o oczekiwaniach wobec nas, parlamentarzystów, polityków, które my możemy przełożyć dla wspólnego dobra. Zapraszam pana senatora, byłego z poprzedniej kadencji senatora.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, proszę Państwa, bardzo dziękuję także pani poseł Gabrysi za zaproszenie. Cieszę się, że w tak zacnym gronie mogę tutaj z Państwem się spotykać. Myślę, że to jest bardzo istotne, że spotykamy się z Państwem, Polkami i Polakami w różnych regionach naszego pięknego kraju, bo chcemy budować sprzężenie zwrotne. Chcemy zbudować prawdziwą, realną ofertę dla Polek i Polaków, a ona będzie możliwa do zbudowania tylko i wyłącznie wtedy, kiedy powstanie w symbiozie między społeczeństwem a nami, osobami, które zajmują się życiem publicznym. Jesteśmy w takim czasie dość trudnym dla państwa polskiego. Zdajemy sobie sprawę z tych trudności, które doskwierają nam i tych wewnętrznych, związanych z nieodpowiedzialną polityką gospodarczą obecnie rządzących, ale zdajemy sobie sprawę także z zagrożeń wynikających z otoczenia, z tego kontekstu międzynarodowego. I tu pani poseł Lenartowicz wspomniała o bardzo poważnych zagrożeniach, mianowicie związanych czy to z realizacją Krajowego Planu Odbudowy, który przecież, proszę zwrócić uwagę, powstał i był odpowiedzią instytucji europejskich, całej Unii Europejskiej na kryzys wygenerowany przez pandemię. Te pieniądze w wielu państwach członkowskich Unii Europejskiej już pracują. Niektóre państwa, takie jak Portugalia, Hiszpania, Włochy, otrzymują kolejne, drugą i trzecią transzę na rozwiązywanie tych popandemicznych problemów. Polska wciąż jeszcze nie wynegocjowała czy nie doszła do porozumienia ostatecznie z Komisją Europejską, jeżeli chodzi właśnie o realizację Krajowego Planu Odbudowy. I jak Państwo wiecie, te zapowiedzi zmian, reform całego wymiaru sprawiedliwości, bo to jest ten główny punkt zapalny, nie napawają optymizmem do momentu, kiedy Polska nie przedłoży projektu ustaw, który będzie zgodny z polską konstytucją. Bo chcę też zdementować te wszystkie polityczne, nieprawdziwe fake newsy, informacje, które są, padają z ust rządzących, że Komisja Europejska stoi na straży interesów opozycji. To jest wierutna bzdura i kłamstwo i trzeba to zdementować absolutnie, dlatego że Komisja Europejska stoi na straży tego, aby państwa członkowskie Unii Europejskiej przestrzegały przede wszystkim wewnętrznych przepisów. Taką, takim przepisem fundamentalnym, zasadniczym dla nas jest konstytucja. PiS nie ma większości, aby zmieniać konstytucję, więc notorycznie ją łamie. Cieszę się, że jesteśmy w strukturach międzynarodowych, które stoją na straży polskiej konstytucji. Ale także, jak już wspomniała pani poseł, zagrożona jest także polityka spójności. Pieniądze bez precedensu, a właściwie z precedensem, bo w poprzedniej perspektywie dwa tysiące czternastym dwadzieścia ta kwota była większa, osiemdziesiąt dwa i pół miliarda euro. W tej perspektywie mamy do dyspozycji siedemdziesiąt sześć miliardów euro, no ale Polska wciąż nie może z tych pieniędzy skorzystać, dlatego że nie spełniamy kryteriów ani horyzontalnych, ani tych kryteriów operacyjnych. Kryterium horyzontalne to oczywiście praworządność i tutaj tym kluczowym elementem jest Karta Praw Podstawowych. Znacie Państwo pewnie doskonale ten wątek oraz trzy kryteria podstawowe, między innymi infrastruktura długoletnia czy długoterminowa, opieka i to są te wątki, które uniemożliwiają uruchomienie środków europejskich. Przypomnę, że jesteśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, w marcu tego roku. Perspektywa w sensie programowym rozpoczęła się w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli mija kolejny rok i tych pieniędzy nie wykorzystujemy. Zagrożone są oczywiście te pieniądze także ze względu na warunkowość. W poprzedniej perspektywie to była warunkowość polegająca na makrowarunkowości, co oznaczało, że płatności odbywały się wraz z postępem, czyli efektywnością oddziaływania pieniądza europejskiego na otoczenie społeczno-gospodarcze. Dzisiaj ta warunkowość jest zależna od praworządności. Na szczycie europejskim, szczycie Rady Europejskiej premier Morawiecki zgodził się na warunkowość związaną z praworządnością. No a dzisiaj, jak już wspominaliśmy, rząd tej praworządności nie przestrzega, a to jest warunek fundamentalny do tego, aby do Polski te pieniądze europejskie popłynęły. A jak wiemy, także tu na Śląsku doskonale tu to widać, że modernizacja państwa polskiego, poczynając od pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, możliwa jest w dużej mierze dzięki transferom środków europejskich. Średnio rocznie około półtora procent wzrostu społeczno-gospodarczego mierzonego produktem krajowym brutto jest możliwe dzięki transferom z budżetu Unii Europejskiej. I to są pieniądze, które należą się wszystkim Polkom i Polakom i są związane z dalszą modernizacją państwa polskiego i one muszą do Polski popłynąć. Czy ktoś ma taką czy inną doktrynę polityczną, to nie powinno nas w żaden sposób obchodzić. Czy pan Kaczyński chce realizować takie czy inne cele polityczne, nie powinien, nie powinniśmy jako państwo narodowe płacić tak wysokich kosztów. A przypomnę, że decyzja związana z przystąpieniem Polski do Unii Europejskiej była naszą wspólną decyzją wszystkich Polek i Polaków w dniu siódmego i ósmego czerwca dwa tysiące trzeciego roku. Blisko osiemdziesiąt procent naszego społeczeństwa powiedziało tak dla procesu integracji europejskiej i proszę, żeby pan Kaczyński także to uszanował. Dziękuję.
Szanowni Państwo, zapraszam teraz naszego sąsiada opolskiego, który interesuje się też współpracą tu na, na naszym pograniczu śląskim. Ale jeszcze przypomnę przy okazji, że jesteśmy w miejscu, które zostało odrestaurowane w Zamku Piastowskim w Raciborzu, też ze środków unijnych. Miałam ten zaszczyt, że mogłam przyczynić się do, do tego, że to miejsce ożyło znowu po wielu, wielu latach. Oddaję głos.
Bardzo dziękuję, pani poseł. Drodzy Państwo, kiedy jechałem do Raciborza, minąłem taką dużą tablicę z wizerunkiem ministra Wosia. To jest takie skojarzenie, które jednoznacznie wiąże z moim miastem rodzinnym, jakim jest Opole. Mamy tutaj taką swoistą mekkę Solidarnej Polski i dlatego przybywam do Raciborza uczestniczyć w tych spotkaniach, żeby rozmawiać o gigantycznej ofercie, która, aferze, która działa się dosłownie za państwa granicą w powiecie głubczyckim, już na Opolszczyźnie. Chodzi o tak zwany Układ Opolski. Dzisiaj, kiedy mieliśmy do czynienia z, mam nadzieję, nieudanym skokiem na wejście w posiadanie ziem będących w państwowym zasobie rolnym. Trzeba powiedzieć, że tego typu sytuacje braku transparentności nie mogą w Polsce się powtarzać, nie mogą mieć miejsca również w stosunku do ziem, które mamy na terenie województwa śląskiego. Dodatkowo, jeżeli chodzi o dokonania rządu w zakresie polityki rolnej, trzeba powiedzieć, że cały pomysł na pozorową, pozorowaną walkę z A S F-em okazał się niewypałem i dzisiaj rolnicy również zgłaszają gigantyczny problem związany z ekspansją ptasiej grypy. Wiele gospodarstw, które zajmują się hodowlą drobiu, dzisiaj musi prowadzić utylizację swoich stad, co znacznie wpływa również na sytuację konsumentów. Jesteśmy przed świętami Wielkiej Nocy, spodziewamy się, że w obliczu rekordowej inflacji najprostsze produkty, w tym również jajka, osiągną rekordowe ceny i to jest coś, o czym chcemy tu z Polakami rozmawiać, nie tylko wysłuchać o tym, jakie problemy posiada branża rolna oraz jakie afery stoją wokół między innymi sytuacji z Układem Opolskim, ludzi Solidarnej Polski, czym zajmowaliśmy się bezpośrednio z panią poseł Niedzielą, ale też przedstawić nasze propozycje, jak ogarnąć temat rolnictwa, ewentualnego kryzysu żywnościowego również w obliczu różnych zagrożeń i czasami fake newsów wokół zboża pochodzącego z Ukrainy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Tak jak widzicie Państwo, chcemy rozmawiać o konkretach, o faktach, o przepisach i o tym, co możemy zrobić wspólnie dla naszego dobra. Bo nie jest tak, jak zwracają mi uwagę wszyscy goście przyjeżdżający do Raciborza, że najważniejszym problemem Polaków to są więzienia. Tak wygląda dziś Racibórz, że symbolem rozwoju, symbolem przyszłości są więzienia, rozbudowa więzień i inwesty-, największe inwestycje w tym mieście zapowiadane są więzienia. I to tak chce los, że stare pruskie więzienie, które mogłoby grać rolę, owszem, ale scenografii w filmach fantasy bądź, bądź grozy. Ale my patrzymy w przyszłość, bo tu jest przyszłość i o tej przyszłości chcemy konkretnie rozmawiać. Dziękujemy bardzo. Przedstawimy Państwu też konkluzję po tych naszych spotkaniach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.